Cześć. Mój siostrzeniec Konrad, pozdrawiam Cię Konrad, przymierza się do zmiany aranżacji w swoim akwarium. Potrzebuje korzeń. Pora na wycieczkę do lasu. Ja idę jak zwykle ze swoim przyjacielem. To właśnie on, bokser Fado. Poznajcie go. Korzenie to bardzo często wykorzystywany element dekoracyjny. A jeśli ktoś hoduje zbrojniki, zwłaszcza ancistrusy, to korzeń jest wręcz wymagany. Jednak ładne, duże korzenie w sklepie nie są tanie. Może warto rozejrzeć się w lesie i samemu znaleźć odpowiedni okaz. Nie jest to takie trudne. Zobaczcie, nie ma problemu ze znalezieniem czegoś ciekawego. Trzeba tylko ze sobą zabrać piłę lub siekierę i odciąć odpowiedni kawałek. Znajdzie się każda wielkość i każdy kształt. Z jakiego drzewa szukać? Nie ma reguły, ale jeśli liściaste, to jak najtwardsze. Na przykład dąb, buk, grab, może być jesion. Nie ma przeszkód, żeby korzeń pochodził z drzewa iglastego. Najpopularniejsza jest sosna, jak wiadomo. I nie wierzcie w to, że zaczną Wam wypływać do akwarium jakieś związki żywiczne. Żeby to było możliwe, temperatura wody musiałaby być co najmniej siedemdziesiąt stopni, więc bez obaw. Mogą to być również gałęzie czy konary drzew, niekoniecznie korzenie. Szukamy korzeni głównie dlatego, że często miewają ciekawe kształty i mają większość gęstość, większą gęstość drewna niż gałęzie. Ale i wśród gałęzi znajdzie się coś atrakcyjnego. Zobaczcie u mnie. Nie chciałem plątaniny korzeni, ale ogólnie drewno w akwarium podoba mi się, a w związku z tym, że mam cztery roślinożerne ancistrusy, które potrzebują drewna do prawidłowego odżywiania, no musiałem mieć coś drewnianego w akwarium. Wykorzystałem znaleziony w lesie kawałek konara, kawałek grubej gałęzi dębu, który wydrążyłem w środku do pewnej głębokości, nie na wylot, tak żeby jednocześnie mógł stanowić kryjówkę. Pokazywałem Wam wcześniej na filmiku taki kawałek dębu. To jest mniej więcej to samo. W akwarium to prezentuje się tak, jak, jak widzicie u mnie. Przed włożeniem do zbiornika nie trzeba w jakiś specjalny sposób przygotowywać tych korzeni, preparować i tak dalej. Wystarczy je okorować, dokładnie umyć. Ja swój kawałek drewna na przykład myłem w zmywarce. Oczywiście bez tabletki, bez nabłyszczacza, samą wodą. Ustawiłem program na najwyższą możliwą temperaturę. Wyprał się i jest ok.
Na koniec jeszcze jedna taka wskazówka. Ja szukam zawsze korzeni świeżych. Te, które Wam tu pokazuję, są wykopane jesienią. Przezimowały, przemroziły się i to wystarczy. Nie zdążyła wdać się w nie próchnica. Są zdrowe i to najważniejsze, bo nie będą Wam się psuły w akwarium tak szybko. Wprawdzie od razu same nie zatoną, trzeba je obciążyć albo od dołu przymocowanym kamieniem, albo położyć kamień na wierzchu, ale po około dwóch, maksymalnie trzech miesiącach większość z tych korzeni będzie już tonąć samoczynnie. Pamiętajcie też, że każdy korzeń, gałąź czy konar trzeba co jakiś czas obejrzeć, czy nie zaczyna gnić. Może się to zdarzyć zarówno w tych kupionych w sklepie, jak i pozyskanych samodzielnie. Taki korzeń trzeba oczywiście wyjąć, wyrzucić, znaleźć nowy. Najlepiej w lesie, nie w sklepie. Cześć.